Chrystus przychodzi dzisiaj w okolice Jerusa, ale i słyszy swoich rozmówców, którzy twierdzą, że niedługo nadejdzie Królestwo Boże. Co jakiś czas możemy też słyszeć takie zdania w dzisiejszych czasach: próbuje się jeszcze powiedzieć ostateczne nadejście Chrystusa, podać jego datę. Z jednej strony takie sytuacje rodzą jakąś fascynację, a z drugiej strony, z drugiej strony jakiś lęk, jakąś niepewność. I zauważam, że wobec takiego podejścia, że nagle ma być koniec świata, ma nadejść ostatecznie Królestwo Chrystusa, Jezus daje konkretną przypowieść o minach. Konkretnemu z ludzi podaje, daje, podarowuje konkretną ilość min i zaprasza do tego, aby te miny zostały w pewien sposób pomnożone. Bo zauważmy, czasami, kiedy będziemy żyć takimi jakimiś fantazjami o nadejściu ostatecznym Chrystusa, kiedy będziemy żyć konkretnymi datami, które ktoś wymyślił, tak naprawdę to rodzi jakieś takie niepodejście poważne do rzeczywistości. Uciekamy w jakąś fantazję, nie podejmujemy zadań codzienności. A Chrystus daje konkretną przypowieść, aby ukazać, że w naszej takiej codzienności, jaką przychodzi, podejmując codzienne zadania, wyzwania. Wszystkie nasze obowiązki i to wszystko, co jest naszą rzeczywistością, że wobec tych sytuacji mamy być zawsze przygotowani na ostateczne przyjście Chrystusa, które nie wiemy kiedy, kiedy nadejdzie, kiedy będzie ostateczne nadejście Królestwa Niebieskiego. I ta Ewangelia dzisiejsza niech nas zaprasza do tego, by podejmować naszą codzienność taką, jaką ona jest nasze zadania, obowiązki to wszystko, co jest naszą codziennością, naszymi codziennymi zadaniami. I w tych obowiązkach odkrywać, że Bóg jest obecny i byśmy byli zawsze przygotowani na nadejście Królestwa Bożego.